Jesteśmy w Bangkoku przy świątyni, która nie wiemy jak się nazywa, ale może zaraz się dowiemy. Idziemy do środka. Chcieliśmy iść do tamtej świątyni. To jest, która widnieje na każdym, na każdym, e, na każdej monecie dziesięciobatowej. No ale nie wiem, czy widzicie, jest cała w rusztowaniach i chyba jest zamknięta. Spróbujemy tam się dostać, ale całkiem możliwe, że się nie uda, więc idziemy do świątyni tej, która jest obok. Nam mówić.
Co Tajowie wierzą w taką opcję, że na zewnątrz właśnie jest pełno duchów, jest bardzo szeroko praktykowany animizm. I o co chodzi? O to chodzi, żeby nie nastąpać na, na próg, ponieważ jeżeli się nastąp-, nastąpi, to uważa się, że wtedy się może wpuścić duchy w jakiś tam sposób, mniej logiczny lub bardziej logiczny. No i dlatego właśnie wszyscy Tajowie tak przychodzą, wiesz, żeby nie nastąpić.
Aha. To ja nastąpię, żeby duchy. Może dobre.
Nie no, nie wpuszczaj, nie wpuszczaj.
Okej. <laughs> Idziemy do środka bez butów, bo nie można.
To jest główne miejsce do oddawania czci, czyli modlitw. Tak jak powiedział nam Łukasz, ale nie wiem, czy słyszeliście, więc powtórzyłem. Jak się nazywa ta świątynia?
Łatwo.
Wat Po, czyli to jest pierwsza świątynia powstała w Bangkoku.
Świątynia. Tak, w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim mniej więcej roku.
Mniej więcej.
I masz, patrz, yy, tu jest właśnie koleś, jak zawsze się pytam Tajów, dlaczego nakładają te złote listki, nie?
Plus minus tysiąc lat.
No to na szczęście, na szczęście.
Mhm. Mhm.
A na tym polega to, że tu jest chyba yy, statuetka na każdy dzień, a mamy ich osiem, co ciekawsze.
Osiem dni w tygodniu oni mają?
Yy, no, no właśnie jeden dzień jest podwójny, nie, chyba nie wiem, z tego co pamiętam dobrze, środa, wiecz-, yy, środa wieczorem.
Środa wieczorem jest dwa razy?
Yy, <laughs> jakoś tak wymyślili i jak zawsze tu przychodzą i naklejają właśnie te złote listki, nie? Wszyscy mówią na to zawsze na szczęście, oddają cześć. No i tu jeszcze jak widzisz ma, są kwiaty lotosu, to oni właśnie modlą się z tymi kwiatami lotosu plus y, trzy, tylko i zawsze trzy te y, kadzidełka.
Mhm.
I każde kadzidełko też ma znaczenie, już nie pamiętam, jedno jest za Budę, dla za religię, jakoś tak, za osoby zmarłe, czy jakoś te.
Mhm.
I aha, i zapalają właśnie, zapalają, zapalają świeczki, yy, yy, zapalają właśnie te incensy, kadzidełka, no i się, się z tym właśnie zobacz, ten koleś, najlepiej zobacz ten koleś.
Kadzidełka. Mhm, mhm.
Oddaję cyk, zaraz będziemy właśnie słuchani, to właśnie jest główne miejsce właśnie do się modlą.
Mhm.
Ej, no to co, jesteśmy w świątyni Wielkiego Buddy, znajduje się tu właśnie jedna z największych statuetek w Tajlandii, ma czterdzieści sześć metrów długości, piętnaście metrów wysokości.
No to sobie proszę, ja
Wbrew pozorom nie jest cały ze złota, jest pokryty właśnie taką złotą warstwą, a cały jest normalnie z, no ze styropianu, nie no, z betonu, czy z czegoś tam wykonany, nie?
Ze styropianu.
No i dobra, może chodzić. Co ciekawsze, ciekawsze właśnie najpierw wybudowali, najpierw wybudowali ten bud-, e, posąg, a później dopiero dobudowali ten, e, bo go nie mogli tak wnieść tutaj, czy jak ten.
Zobaczmy, zobaczmy tego Buddę. Jest ogromny.
E, wybudowali na tym świątynię.
No tak.
Szkoda, że nie zrobili jej szerszej.
Aha.
Szkoda, że nie zrobili jej szerszej.
Okej, czyli najpierw był posąg, później świątynię naokoło posągu.
No. Tak, tak, tak. Tajowie medytację dla świątyni, przy okazji myślą, że zrobi-, spełniają dobry uczynek. Więc rzucają, rzucają satangi, różnie są satangi, nie? To jedna, jeden satang to cztery satangi to jest jeden bat.
Nie wytnę. <laughs> Dobra, wytnę, wytnę. O. Albo nie. <laughs> Nie no, z luzik, wytnę, wytnę. Dobra.
E, co, ma, masz tutaj właśnie...
Oba... Ja mam?
E, mamy...
Powiedz, jesteś profesjonal... Jesteś teraz profesjonalnym reporterem Discovery Channel i opowiedz nam o tych tutaj przepięknych figurkach geometrycznych.
Nie je. To nie są figurki, to są e, stupy i to są grobowce.
Stupy?
Stupy, tak. Są grobowce dla, e, dla, dla królów. Dla pierwszych, pie, jeden, dwa, trzy, cztery pierwszych królów e, Tajlandii. Lama jeden, dwa, trzy, cztery.
Grobowce.
No.
To są grobowce.
I to wszystko jest właśnie obłożone chińską porcelaną. Z daleka to bardzo wygląda ładnie, ale jak podejdziesz z bliska, to zobaczysz takie nie do osiągnięcia.
Mhm. Mhm. Nie do ciągnięcia.
No ale wiesz, bardzo ładnie to wygląda z daleka.
Okej.
No i to jest dla oddania czci właśnie pierwszym królom.
Pierwszym królem Tajlandii.
Tak, tak.
Okej.
Lama jeden, dwa, trzy, cztery. No.
Dziękujemy.
Przy każdym wejściu właśnie są strażnicy i oni przy, zawsze wszędzie stawiają, przy każdym dosłownie. Co ciekawsze, to jest właśnie e, z, z kamień sprowadzony z Chin. Kiedyś jak była wymiana e, towarów, czyli przyprowadzali Chin, przypływali Chińczycy e, z towarami do Tajlandii, to żeby trzymać balast na statkach, to mieli właśnie kamień. Najczęściej są dwie wersje, słyszałem. Jedna wersja mówi, że przy, przewozili te rzeźby, a drugie, że przewozili sam kamień i później dalej to przerabiali na rzeźby. Która wersja jest prawidłowa, to już yy, mniejsze, mniej, według własnego uznania mniej istotne, tylko o to chodzi właśnie, że zawsze muszą przy wejściu stać kolesie, nie?
Według własnego... By, którzy kiedyś byli balastem na łodziach.
No, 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 a tutaj właśnie wykonane chyba podobno jest na jakiś tam, nie wiem, coś tam mi mówi, że Marco Polo ma taki, widzisz, widać, charakterystyczny kapelusz jest, nie?
Mhm.
Zobacz, ten kapelusz musi być taki, że właśnie farang, nie?
Mhm.
Że to jest farang.
Aha, okej, czyli obcokrajowiec.
No.
To wszystko to są grobowce. To, to, w których są, nie wiem, prochy, ciała całe?
Tak, prochy, no się kremuje ciało i później tylko, wiesz, otwierają, widzisz, zabetonowane jest, jest imię, nazwisko, wiesz, ktoś zapłacił fajne pieniądze i może sobie tutaj, wiesz, rodzina przychodzi się po, ten, odwiedzić.
Prochy. Mhm. Mhm. Podniosę.
No. Tu masz fajny widok na te stupy. A tutaj właśnie za zachowania e, tradycji i pamięci i tak dalej, to była szkoła masażu, bo w ogóle kiedyś w Tajlandii pierwszymi szkołami były masaż, e, co ja mówię, e, szkoły, gdzie, gdzie e, ci mm, pierwszymi nau nauczycielami byli mnisi.
Mhm. Mhm.
No i pierwsza szkoła masażu właśnie tutaj była W Bangkoku. I tu są właśnie zapisy podobno, tam technik masażu i tym podobnych.
Mhm.
I zachowali to i właśnie zrobili taką e, ścianę. Ale właściwa szkoła masażu to jest bardzo słynna na całym świecie. Wat Po znajduje się tam zaraz na, na zewnątrz, niedaleko, niedaleko wejścia, zaraz po drugiej stronie ulicy.
Mhm. Słuchajcie, tutaj mamy penisa. To nie jest żart, to jest penis betonowy, jakiś tam pomnik. I Łukasz mi właśnie powiedział, że Tajki jak chcą mieć dzieci, to przychodzą tutaj i się modlą? Czy
No, modlą się, oddają jakąś część podobno, to jest jakaś część wierzeń związanych z hinduizmem i tak dalej. No.
przychodzą i się modlą do penisa? Znaczy,
Tu musimy pójść do świątyni, gdzie jest pełno penisów w tym, w Bangkoku. Pokażę ci.
wolałbym do, do świątyni z cipkami.
No jest, no, jest.
ในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อมาที่ประชุมคณะกรรมการมีความเห็นว่าศิลาจารึกวัดโพน่าจะ
Zwróćcie uwagę na bogactwo szczegółów pod tym posągiem Buddy. Nie wiem, na czym on siedzi, ale jest bardzo fajnie to.
No te, te, te lubię, jak się świeci, nie? Jak się błyska, świeci, to jest ładnie dla nich.
Mhm, mhm. W całej tej świątyni jest chyba kilkaset takich figurek, jak nie więcej.
Tak.
Ta figurka nazywa się Singha i jest to pół lew, pół, pół coś tam, nie wiemy.
Nigdy stopami do przodu, bo to jest, stopy są uważane za część nieczystą ciała, a tym bardziej nie można kierować ją w kierunku właśnie Buddy czy osób. I, i jak zwróć uwagę, właśnie ludzie wszyscy siedzą tutaj zupełnie po turecku.
Mhm.
Tu się właśnie odbywają ceremonie.
Jesteśmy przy świątyni Golden Mount. Weszliśmy tu tylko dlatego, żeby zobaczyć widoki, bo jest dosyć wysoko i pokazujemy widoki. A zaraz pokażemy, pokażemy też świątynię. Świątynie tutaj już są zmonopolizowane jak sklepy spożywcze prawie, że lody Magnum można kupić.